Boom! Konfetti, kampania zakończona, milion na koncie, nie wiemy, co robić z kasą. No właśnie, co powinniśmy zrobić po zakończonej kampanii? W tym materiale powiemy Ci o kilku pytaniach, na które warto poszukać odpowiedzi zaraz po zakończonym przedsięwzięciu zwanym kampanią.
No i podzielimy się z Tobą też bardzo praktycznym doświadczeniem. Ja sam przeprowadziłem jakieś 30 swoich własnych kampanii na moim blogu. Firmowo mamy ponad 700 przeprowadzonych tego typu kampanii, więc opowiemy bardzo mocno z doświadczenia, zarówno z własnych prywatnych takich doświadczeń, jak i po prostu ze wspólnych kont naszych klientów. No i teraz każdy lejk, każdą strategię można byłoby analizować troszeczkę inaczej, więc dla wygody w tym konkretnym materiale skupimy się właśnie na takim klasycznym okienku sprzedażowym, czyli mamy webinar, mamy start, otwarcie sprzedaży, później okienko, które trwa 7-10 dni, na końcu jakieś zakończenie i na tym właśnie się skupimy, jak dokładnie te elementy poanalizować. No właśnie, co analizujemy przy kampaniach? Tak jak Patryk zapowiedział, jedną z najważniejszych rzeczy, którą chcemy przeanalizować, jest stan konta, czy kasa się po prostu na końcu spina.
Money.
No i teraz dla przykładu, jeżeli chodziłoby o taką kampanię bardzo mocno klasyczną, no to warto o tym pamiętać, że w momencie, kiedy robimy potwierdzenie zapisu na wydarzenie, czyli jeszcze nim otworzymy tak naprawdę sprzedaż, często stosujemy OTO, czyli One Time Offer. Chodzi o to, że w momencie, kiedy ktoś potwierdza swój zapis do naszej bazy newsletterowej, czy potwierdza swój zapis na dane wydarzenie, pokazujemy jakiś produkt. Może to być jakiś na przykład tani e-book, może to być jakiś dodatek, może to być nawet gwarancja zapisu tego konkretnego wydarzenia.
Zapis webinaru.
Jeżeli ona rozwiązuje jakiś bardzo konkretny problem, no to ludzie chętnie z tego skorzystają. No i tutaj taki zdrowy ROAS, czyli wzrost inwestycji już przed startem tak naprawdę otwarcia sprzedaży kampanii, to około 1,5. Czyli jeżeli wydaliśmy 1000 zł, no to teoretycznie 1500 zł powinniśmy mieć przychodu przy takim ROASie 1,5. To powoduje, że po prostu już całkowicie koszt kampanii takiej startowej nam się pokrył do momentu wydarzenia, już tak naprawdę coś tam zarobiliśmy. Klasyczny wykres sprzedaży podczas takiej kampanii z oknem sprzedażowym przypomina taką charakterystyczną wanienkę. To znaczy pierwszego dnia, w momencie kiedy jest webinar, otwarcie, jeszcze są emocje, jest pompa, jest dobra energia, są wszystkie komunikaty do osób, które się zapisały, no to bardzo często pierwszego dnia mamy ogromny pik sprzedaży.
Jest pompa, są zamówienia.
Często drugiego czy trzeciego dnia trochę siadają emocje, trochę ta pierwsza emocja zakupowa u naszych klientów również już troszeczkę minęła. Często sprzedaż nawet spada do zera i to jest bardzo strategiczny moment, bo wiele osób w tym momencie odpuszcza. A tak po prostu wygląda większość sprzedaży, tak rozkłada się właśnie sprzedaż w takiej strategii marketingowej. W związku z czym warto w tym momencie właśnie docisnąć, nie zniechęcić się, pilnować tego tematu, żeby ponownie na końcu sprzedaż na bardzo mocno wzrosła. Często okazuje się, że ta reguła niedostępności czy ograniczona możliwość kupienia tego produktu powoduje, że tego ostatniego dnia ponownie mamy bardzo wysoki, duży pik sprzedaży. Wtedy możemy tak naprawdę całe te wyniki spiąć, uwzględnić, ile dokładnie wydaliśmy na reklamę samego wydarzenia, ile zarobiliśmy w dniu sprzedaży, ile zarobiliśmy w trakcie okienka sprzedażowego, ile zarobiliśmy ostatniego dnia sprzedaży, zsumować te wszystkie kwoty. Natomiast przy dłuższej perspektywie pracy z webinarami, no dobrze będzie zastanowić się na tych poszczególnych elementach, czyli czy dobrze robiłem otwarcie, czy faktycznie tego pierwszego dnia sprzedaż była pokrywająca na przykład całkowicie koszt całej kampanii, całych pozostałych elementów, czy dobrze była prowadzona kampania na OTO, jakim procentem w przychodzie całej kampanii jest właśnie przychód z One Time Offer na samym poziomie zapisu. Jak to się rozkładało w poszczególnych dniach. To są elementy, które warto analizować, no i żeby to dobrze analizować, potrzeba takich webinarów przeprowadzić kilka.
Tak, zanim przejdziemy do konkretnych wskaźników, które powinniśmy przeanalizować podczas całej kampanii, ja bym chciał jeszcze wtrącić jeden przykład odnośnie niepoddawania się i tej słabej sytuacji, kiedy jesteśmy w połowie okna sprzedażowego, trochę siada nam psycha, kolokwialnie mówiąc, że jest ta sprzedaż mniejsza i tak dalej. Współpracowaliśmy z Bartkiem, serdecznie pozdrawiam, który miał założenie: Patryk, w tym otwarciu zróbmy okolice 25 tysięcy, będzie super. Pierwszy webinar, no bo to w sumie był jeden webinar, nie było tam serii. Otwieramy webinar, sprzedał się zaledwie kilka sztuk, no ledwo tam było 5 tysięcy, no i oczywiście Bartek troszeczkę zniesmaczony, że spodziewał się lepszej frekwencji na webinarze, że będzie lepiej i ten wynik finansowy też będzie dobry, ale te 25 tysięcy wbiliśmy dosłownie w kilka dni samej sprzedaży. Co więcej, okno sprzedażowe zamknęliśmy lekko ponad 100 tysięcy złotych, czyli nie dość, że 4 razy dowieźliśmy większe oczekiwania wspólnie. Nie mówię, że to jest tylko nasza zasługa, ale też bardziej pokazanie tego mentalu, że okej, nawet webinar, jeżeli poszedł Ci mega słabo, ta sprzedaż nie jest taka, jak pokazują to marketerzy w swoich case studies, że ktoś tam na webinarze zrobił 400 tysięcy złotych, to spokojnie trzymaj się tego planu, który sobie obrałeś. Jak już będzie końcóweczka, to wtedy będzie można podejść do analizy i zastanowić się, co ewentualnie poszło nie tak.
No właśnie, bo żeby móc analizować dobrze kampanię, również pod względem wynikowym czy przychodowym, no to warto zrobić analizę porównawczą, czyli nie przeprowadzić jednego webinaru, bo on często ten pierwszy może nie wygenerować nam wielkich wyników i te wykresy mogą być bardzo nieprzewidywalne w czasie, ale kiedy przeprowadzimy tych webinarów 3, 4, 5, no to możemy porównać się do swoich własnych danych, żeby je...
Tak. A można do klienta innego się porównać? Co sądzisz?
Oczywiście można porównać się do kampanii innych, ale jest tu wiele elementów miękkich, które trzeba uwzględnić, takie jak wysokość wydatkowanego budżetu, wielkość grupy docelowej, sposób targetowania reklamy, wiele różnych elementów zmiennych. Natomiast najważniejszym elementem jest to, żeby już od pierwszej kampanii wiedzieć, jakie współczynniki warto analizować, jakie warto mierzyć i po prostu mieć je w jakimś jednym konkretnym Excelu, bo na tej podstawie przeprowadzając drugą czy trzecią kampanię, która prawdopodobnie będzie lepsza niż ta pierwsza, spowoduje to, że będziemy mieli jakieś wartości, do których możemy się odnosić. Ale jednym z najważniejszych elementów, które właśnie należy brać też pod uwagę przy takim okienku sprzedażowym czy przy takiej kampanii, jest właśnie analiza kampanii reklamowych. Co działało, a co nie działało. Patryk, na co zwracać więc uwagę?
Kampania reklamowa to można powiedzieć, że to jest góra lejka, no bo kampanią przyciągamy te osoby na webinar, ale tak samo tą kampanią sprzedajemy potem, więc ja mówię tutaj o kampanii jednej i drugiej, która ma miejsce w tej całej kampanii webinarowo-sprzedażowej. Najważniejsze pytania to, jaki był koszt leada, jaki był koszt za zakup i myślę, że to jest chyba najważniejszy wskaźnik, który powinniśmy analizować. Jeśli masz tanie leady i one faktycznie przychodzą, są kaloryczne i tak dalej, to na pewno ten biznes webinarowy będzie się spinał. No i potem jaki mamy koszt za zakup, czyli ile wydałem kasy plus ile widzę konwersji sprzedażowych w menadżerze reklam. Ale tutaj ogromny disclaimer, bo przy kampanii sprzedażowej ciężko jest tak ocenić jednoznacznie, czy ten klient przyszedł z reklamy, czy on przyszedł bardziej z mailingu, czy on przyszedł z jakiegoś organika, bo powiedzmy przez 6, 7, 10 dni ty troszeczkę mocno angażujesz swoich odbiorców, wyświetlasz im się w różnych kanałach, a ten last click, czyli ta ostatnia konwersja, może wpaść z reklamy, ale tak naprawdę to wczoraj klient przeczytał tego maila i w ogóle go przekonałeś, tylko jeszcze, nie wiem, musiał zapytać tam współpracownika o możliwość dostępu do tego kursu i dopiero z rana gdzieś tam z reklamy sfinalizował Bo mu się przypomniałeś.
Inwestycje.
Więc to też trzeba bardzo na to patrzeć przez pryzmat całej kampanii, takiej kompleksowości, a niekoniecznie przez samego jednego gdzieś tam wskaźnika. Ile ogólnie osób było zapisanych na webinar, to jest też bardzo kluczowy determinant sukcesu. Wiadomo, im więcej masz osób, tym prawdopodobnie więcej przyjdzie, więcej osób zobaczy Twoją ofertę i prawdopodobnie też więcej kupi. No i warto też tak sobie zastanowić się, a co by było, gdyby było tych osób 2 razy więcej? A co by było, gdyby tych osób było 10 razy więcej? Czy matematyka pomogłaby mi dojść, powiedzmy, do jakichś wyników, nie wiem, 10 tysięcy, 20, 50, może 300 w samej sprzedaży na webinarze. Warto też przy kampanii reklamowej na pewno przeanalizować same wydatki i działanie grup docelowych, tak? Czyli my cały czas zachęcamy do tego, żeby robić testy AB, żeby wrzucać różne grupy zainteresowań i sprawdzać, które działają, ale globalnie na całą kampanię możesz sprawdzić, kto najbardziej kupował pod względem wieku, płci, ale też umiejscowienia, czyli skąd ludzie kupowali, skąd ludzie się zapisywali. Może okazać się, że robisz, nie wiem, super niski koszt za zakup na Instagramie, a Facebook niekoniecznie działa dobrze, więc do takich danych warto sięgnąć.
Czy na TikToku.
Albo ogólnie sprawdzić format, tak? Bo ja często widziałem kampanię, że kampania webinarowa super jest rozhulana dzięki wideo, wideo super sprzedaje webinar, ludzie się zapisują, a na przykład wideo bardzo słabo sprzedaje produkty, bo działają grafiki lepiej. Ale musisz to sprawdzić, bo widziałem już wszystkie <laughs> możliwe kombinacje. U jednych wideo działa lepiej, u innych sprzedaż jest powiedzmy lepsza z grafik. Musisz to po prostu przetestować.
No i tutaj to bardzo mocno zależy właśnie od Twojej grupy docelowej, od Twojego produktu, od doboru timingu tego, kiedy odbywało się konkretne wydarzenie. To też są elementy, które warto wziąć pod uwagę. Ja sam niedawno wtopiłem bardzo mocno, bo zrobiłem webinar, który otwierał sprzedaż nowego kursu i to akurat trafiłem na mecz Euro, którego nie spodziewałem się akurat w tym konkretnym terminie, jakiś tam mecz się odbędzie. No i faktycznie wtedy się okazało, że tych osób na to wydarzenie dotarło dużo mniej. No właśnie. I sama analiza webinaru, sama analiza tego, co dokładnie się dzieje. Jest tu kilka elementów, które warto wziąć pod uwagę. Najważniejszym elementem będzie podjęcie takiej wartości liczbowej, podjęcie takiej rękawicy, jak doprowadzić do sytuacji, aby na moim wydarzeniu było jak najwięcej osób.
Jak najwięcej to ile, jeśli mogę wtrącić? W sensie, jak uważasz, ile osób powinno przyjść w stosunku do zapisanych, żeby ocenić, że to jest dobra wartość?
Oczywiście najlepiej byłoby 100%, ale nie znam takiej kampanii, gdzie udało się taką wartość doprowadzić.
Chyba że testowa, nie? Że sam się zapiszesz i przyjdziesz sobie na webinar.
Tak, sam się zapiszesz, sam przyjdziesz, jedna osoba zapisana. Trochę opowiadaliśmy w innym materiale, jak doprowadzić do sytuacji, żeby te współczynniki były troszeczkę lepsze, jakie elementy wykorzystać, na przykład powiadomienia SMS, czy automatyzację za pomocą ManyChatu i tak dalej. To zapraszamy Cię w karcie jest ten film. Natomiast zwyczajowo uważam, że na ten moment, jak żyjemy w XXI wieku, w 2024, 2025, to na ten moment taka statystyka, którą ja obserwuję, to między 25 a 35% osób, które przyjdą jako zapisane, to jest całkiem niezły wynik, czyli z każdego 1000 osób, które zapiszą się na Twoje wydarzenie, jakieś 350 pojawi się na tym wydarzeniu, pod warunkiem właśnie, że nie dobraliśmy złego terminu, że nie dobraliśmy jakichś bardzo dziwnych elementów, że o to zadbaliśmy.
To jest dobry wynik, to jest dobry wynik. Przypomniałeś ich SMS-ami, ale dobra, więcej rzeczy w innym materiale. Wejdźcie, zobaczcie.
Tak, że o tym zadbaliśmy, że te osoby tam konkretne były. Natomiast to też warto pamiętać, że te pozostałe 700 osób to nie jest procent stracony, bo to jest procent, który może później mieć dalszy kontakt, zaprosić na kolejne wydarzenie. Oni są na naszych mailach, możemy wysłać im powtórkę. Jakby jak to wykorzystać, tych możliwości w środku jest bardzo dużo. Ale raczej należałoby się nastawić na ten element, że te mniej więcej 30-35% osób w takim dobrym scenariuszu pojawi się na wydarzeniu na żywo.
No ale wydarzenie na żywo zazwyczaj podzielone jest na dwa podstawowe elementy. Pierwsza część to jest właśnie część merytoryczna, w trakcie którego budujemy zaufanie, opowiadamy o naszym rozwiązaniu, opowiadamy, dlaczego warto akurat z nami współpracować. Często dajemy tam sporo podpowiedzi. No i pod koniec, zazwyczaj w proporcji mniej więcej 2 do 3, pojawia się pytanie, czy teraz mogę przedstawić Wam moje rozwiązanie, czy moją propozycję, żebyście mogli ode mnie kupić, drodzy oglądacze, konkretny produkt, na przykład w formie kursu, czy jakiegoś pakietu e-booków. No i zaczyna się telezakupy Mango.
I zaczyna się telemango zakupy.
No i bardzo często to trochę jak podczas reklam Polsatu, część osób wstaje od stołu i odchodzi od komputera. I bardzo istotne jest zastanowienie się dokładnie, jaki procent osób z tych, które były na wydarzeniu online, zostały na części sprzedażowej. Z moich statystyk i z kampanii, które przeprowadzam, zazwyczaj okazuje się, że około 80% osób zostaje na części sprzedażowej.
O ile dowieziesz tą wartość merytoryczną, bo jak ludzie zaczną odchodzić w trakcie, nie, i zobaczą, że już tak cały czas idziesz w stronę tej sprzedażówki, ludzie też są trochę na to wyczuleni, no to też może być to bardziej problematyczne, ale ja bym w ogóle się tym nie martwił, bo kto ma zostać, ten zostanie, kto chce zapoznać się z tą ofertą, to zostanie. Najważniejsze jest dowiezienie tej wartości merytorycznej, ale potem, tak jak słusznie zauważyłeś, te rekordy masz i możesz do nich wysłać nagranie webinaru, możesz do nich komunikować. No właśnie całe okno sprzedażowe, bo dopiero, okej, dobra, bo teraz dopiero zaczyna się właściwa sprzedaż, tak?
To ja dopowiem jeszcze? I to jest bardzo istotne ponownie, tak jak o tym mówimy, żeby o tym mierzyć. No bo jeżeli tak było, że w trakcie Twojego wydarzenia, w trakcie Twojej części wiedzowej, merytorycznej ludzie zaczynają wychodzić, opuszczają Twoje okienko, przestają być z Tobą na live'ie, to wiesz, że musisz coś w prezentacji swojej kampanii po prostu poprawić. Jeśli nie masz tych wartości liczbowych, nie masz narzędzi, które pozwalają to śledzić, no to nie będziesz tego w stanie przy kolejnym webinarze zoptymalizować. Ale możemy uznać, że mniej więcej te 80% na części sprzedażowej powinno pozostać, a dzięki temu masz wtedy prostą wartość liczbową. Na wydarzenie zapisało się 1000 osób, przyszło 300, na część sprzedażową zostało 200, no i wtedy masz prosty współczynnik, który o tym determinuje, jaki procent osób z tych, które zostały na tym wydarzeniu na części sprzedażowej, otworzyło swoje portfele i kupiło produkt. Więc to jest wtedy pierwszy dzień otwarcia okienka sprzedażowego. Jak dobrze przeprowadzić to okienko sprzedażowe, jakie dane mierzyć?
Zaraz przejdziemy do całego okienka, ale jeszcze wrócę do kwestii właśnie sprzedażowej. Jeżeli chodzi o sprzedaż na webinarze, zróbcie sobie próbę. W sensie przeczytajcie tą prezentację webinarową 3, 4, 5, 10 razy. Znam osoby, które idą trochę z marszu, bo czasem ktoś im nawet w zespole przygotowuje prezentację i są trochę, no na zasadzie nie umiem za bardzo sprzedawać, nie czuję tego i od razu widać, że ten vibik taki sprzedażowy siada i wtedy ta sprzedaż jest mniejsza, a my nie raz i nie dwa audytowaliśmy prezentacje sprzedażowe naszych klientów i to było męczenie na zasadzie, dobra, stary, to nagrywasz teraz tydzień codziennie, masz to ulepszyć, masz ulepszyć, masz ulepszyć, no i wtedy...
To wytnij, tamto wytnij, tego nie potrzebujesz.
Tak, i wtedy zaczynasz po prostu dobrze sprzedawać. Ale dobra, okno sprzedażowe za nami, część ludzi kupiła na webinarze, super, no ale my w standardzie proponujemy im dołączenie do tego kursu przez 4, 5, 7, 14, czasem nawet dni. Ja bym od razu tutaj Zwrócił uwagę na to, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy moje okno sprzedażowe przypadkiem nie było zbyt długie albo zbyt krótkie. Jak masz za mało czasu, ciężko jest optymalizować i dobra, wysypał Ci się, nie wiem, system mailingowy przez 2 dni, zanim się zorganizujesz i tak dalej, powiedzmy masz okno czterodniowe, połowa okna stracone, tak można by było powiedzieć. Jak masz za długie okno sprzedażowe, czasem nie masz na tyle jakościowych treści, żeby wysyłać tym ludziom, męczysz siebie, męczysz odbiorców i nawet nie tyle, co męczysz odbiorców, bo zawsze ktoś się wypisze z newslettera i napisze nie spamuj mi już tą ofertą, mam już tego dosyć i tym podobne, ale ty jako twórca się zajedziesz i nie będziesz miał z tego super stuprocentowej satysfakcji.
Fanu.
Ale mając pod uwagę całą sprzedaż, całe okno sprzedażowe, warto by było sprawdzić, jakie kanały były skuteczne, ale tak jak mówię, bez namiętności, że najwięcej zakupów jest przypisanych do menadżera reklam, bo nie zawsze ten menadżer reklam będzie agregował te zdarzenia tak, jak powinien. Po prostu zerknij, ok, podjąłem działania typu e-mail marketing, meta marketing, plus na przykład działania organiczne, wpadło mi 100 tysięcy sprzedaży, a jak to będzie wyglądało, jeżeli na przykład dodam do tego TikTok albo odejmę jakieś działania organiczne. To, co powiedziałeś, porównywanie się kampania do kampanii. Myślę, że warto też podczas okna sprzedażowego byłoby zweryfikowanie, jakie kreacje działały najlepiej, bo tam też możesz odkryć, o kurczę, te zdanie, ta komunikacja, te przedstawienie wartości zadziałało na moich klientów, więc warto to by było też z tego wyciągnąć. Mogą to być kreacje, mogą to być maile. Myślę, że warto też by było sprawdzić całą kolejkę mailową, które maile były najefektywniejsze pod tym kątem, czyli ile osób najwięcej otworzyło tego maila, gdzie jest ten open rate, to znaczy, że nagłówek zadziałał, albo click rate, czyli przejście do strony sprzedażowej, jak już tego maila ktoś otworzył. No i podsumowując, najważniejsza rzecz, koszt za zakup. Zakładam, że uruchamiasz jakąś kampanię sprzedażową, widzisz 30 zapisów przypisanych do menedżera, wydane 10 tysięcy złotych, łatwo jest policzyć koszt pozyskania tego klienta, ale chyba jeszcze lepiej byłoby wziąć cały wynik sprzedażowy, podzielić przez koszty całego przygotowania i zobaczyć, dobra, na przygotowanie całej akcji wydałem 10 tysięcy złotych, zarobiłem 300, ROAS 30, brzmi jak bardzo dobry biznes.
A jak odejmiemy koszty, nawet będzie już ROI, a nie ROAS, ale jakby zbiorczo faktycznie warto te dane analizować.
Tak.
Natomiast jeszcze będąc samym w okienku sprzedażowym, to tak jak wspomnieliśmy, takie okienko klasyczne zaczyna się otwarciem sprzedaży, później jest jakiś proces sprzedaży, 7, 14, 5 dni, jakiś czas, w trakcie którego sprzedajemy, no ale na końcu też zamykamy sprzedaż. No i teraz powstaje pytanie, jeżeli wynik się spina, bo na przykład ROI i ROAS mamy już bardzo wysoki, no to może nie ma sensu tam na końcu jeszcze faktycznie bardzo mocno atakować, może lepiej już zacząć przygotować się do kolejnej kampanii. Ale może wynik nie jest satysfakcjonujący, może jednak to nie są już pierwsze 2-3 miliony i chcemy jednak zrobić jeszcze jakąś dogrywkę. No to w niektórych przypadkach, tak, do tych 2 milionów, bo jednak chcieliśmy 4.
Do tych 2 milionów.
Czasami niektórzy z naszych klientów stosują tak zwaną dogrywkę, czyli nagle z niespodzianki przedłużają dzień sprzedażowy o na przykład jeden dodatkowy dzień. Albo na przykład kończą okno sprzedażowe o północy dodatkowym webinarem w formie takiego Q&A, podczas którego można wpaść, porozmawiać. Często tam pojawia się jakiś jeszcze dodatkowy smaczek, jakiś może dodatkowy rabat czy bonus do takiego produktu, żeby właśnie tą Wanienkę tego ostatniego dnia tam jeszcze wyciągnąć bardzo, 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 bardzo daleko. No ale kiedy zamykamy sprzedaż, to warto też zastanowić się dokładnie, co będzie następowało jako kolejny etap po zamknięciu okienka sprzedaży. Nie tylko sam fakt dostarczenia produktu, bo to oczywistość, ale również w jaki sposób dalej mamy z tymi osobami kontakt. No bo pytanie, co się z nimi dzieje? Niestety bardzo często dzieje się nic.
Nic, dosłownie.
Wielu naszych klientów nie podtrzymuje relacji z tymi osobami, które się zapisały, ale na przykład z jakiegoś powodu coś im wypadło. Dziecko się rozchorowało i no, te 5 dni minęło im bardzo szybko. No, nie był nasz produkt dla nich najważniejszy w życiu, jednak nie dokonali transakcji zakupowej albo nie czytali naszych maili tak naprawdę.
A szkoda.
No więc pytanie, co się dzieje dalej. Jeden z najważniejszych elementów, jeden z najważniejszych takich protipów, małych, ale ogromnych game changerów w moich kampaniach, było to, że zaraz po zakończeniu okienka sprzedażowego, następnego dnia albo maksymalnie 2 dni później, wysłałem takiego maila, nawet nie jednego, do całej bazy. Dlaczego nie kupiłeś? Co było tym elementem, który zdeterminował to, że z jakiegoś powodu nie podjąłeś decyzji zakupowej? Mając feedback od osób, które były zapisane na moje wydarzenia, w ten sposób wiemy, że były to osoby zainteresowane tym konkretnym tematem, mamy mnóstwo wniosków, na przykład jak poprawić naszą ofertę, albo jakich elementów, chociażby w kwestii, nie wiem, referencji, czy utwierdzających w efektach, czy jakiejś gwarancji sukcesu efektu, czego mogło zabraknąć. To znowu jest bardzo istotna dana, którą można sobie zbiorczo zebrać, podsumować, przygotować i dzięki temu kolejna kampania będzie jeszcze, jeszcze skuteczniejsza. Często też tutaj, oprócz tego, że sam siadam nad swoim Excelem i sam zastanawiam się, co mógłbym poprawić, jakie elementy mi się podobały, z którymi ja się czułem dobrze, z którymi czułem się źle. Na przykład mam taką notatkę właśnie, że w połowie okienka sprzedażowego no, bardzo spadło mi ciśnienie i przez to nie nagrywałem nowych materiałów na sociale, w związku z czym widzę, że wykres ilości materiałów publikowanych w trakcie okienka sprzedażowego jest po prostu bardzo mały. No i mam wtedy odpowiedź na przykład, dlaczego okienko sprzedażowe na koniec się sprzedało tak dobrze, jakby mogło, no bo ja jako twórca po prostu w jakimś miejscu nie dowiozłem. I wtedy wiem, to jest dobra lekcja na przyszłość, co mogę zrobić lepiej. Na przykład te treści już przygotować sobie przed otwarciem okienka sprzedażowego, żeby już nie musieć się zastanawiać w trakcie obsługi klientów, odpisywania na maile czy dyskutowania z naszymi nowymi klientami o jakichś tam drobnych detalach, skupić na zupełnie innych rzeczach niż teraz dogrywanie nowych treści reklamowych.
Na naszym kanale znajdziecie konkretne wideo, które pokazuje, jak przygotować się w ogóle do całej kampanii, co powinniście zrobić, jak zadbać na przykład o ten produkowany, publikowany content w oknie sprzedażowym, aby nie musieć zastanawiać się, jaką rolkę dzisiaj nagrać, żeby móc faktycznie zająć się sprzedażą w oknie sprzedażowym, a nie produkowaniem contentu. Także serdecznie Was zapraszam do tego materiału. Podsumowując, najlepszą radą dla wszystkich osób, które chcą dobrze podsumować swoją kampanię, jest na pewno przygotowanie Excela, w którym zbierzemy odpowiedzi na te pytania, plus zbierzemy najważniejsze wskaźniki w postaci liczb. Ja bardzo często lubię powtarzać klientom, że najlepiej dyskutuje się z sztywnymi liczbami, a nie z emocjami na zasadzie: Patryk, wydaje mi się, że webinar poszedł nie najgorzej, możesz sprawdzić, czy poszedł nie najgorzej. No właśnie, analizując te wskaźniki.
Więc aby Wam to ułatwić, przygotowaliśmy specjalny Excel, który możesz sobie skopiować, wpisać swoje wartości, sprawdzić, jaki jest Twój punkt zero do dalszej analizy. No i na podstawie tych właśnie wskaźników, które wrzucisz do tego Excela, powinieneś wyciągnąć odpowiednie wnioski, tak żeby później kolejna kampania była już bardziej bogata, była bardziej zoptymalizowana właśnie na podstawie tych liczb, a nie samych emocji, no bo to jest chyba najlepszy determinant. I mając ten plan naprawczy, można wtedy zaplanować pewne działania, że dobra, od dzisiaj zaczynam już prężniej budować listę mailingową, żeby więcej osób mieć zapisanych na ten webinar. Albo na przykład zainwestuję w jakiś kurs z wideo marketingiem, bo tam ludzie pisali, że coś nie do końca działało. Albo zainwestuję w jakąś współpracę, żeby przygotować content wcześniej, a siebie troszeczkę odciążyć. Do jakich wniosków dojdziesz, niestety nie jesteśmy w stanie teraz tego przewidzieć, ale chętnie je usłyszymy, więc jeżeli masz już podsumowane wyniki swojej kampanii, jesteś aktualnie teraz po zakończonej jakiejś kampanii, chciałbyś to przeanalizować, przedyskutować, poszukać jakichś sposobów na optymalizację, to mamy specjalną propozycję, możesz zapisać się na bezpłatną konsultację, podczas której przeanalizujemy te wyniki i całkowicie za darmo podpowiemy Ci, co można zrobić, aby dojść do tych 4 milionów, tak? Które rozmawialiśmy. 4 miliony na wyciągnięcie ręki, kliknij w link w opisie, zapisz się na bezpłatną konsultację.
A jeśli ten materiał stanowi dla Ciebie pewną wartość, to pomóż nam dotrzeć do szerszej grupy odbiorców. Zostaw komentarz, zostaw lajka, daj nam jakiś feedback na temat tego, jak ten materiał Ci się podoba. A na sam koniec chcemy też zaprosić Cię do innego materiału, który nazywa się 4 koła ratunkowe, jeżeli Twoja kampania z jakiegoś powodu nie działa, który również dostarczy Ci bardzo konkretnych podpowiedzi, jak swoją kampanię uratować.
Tymczasem dzięki za obejrzenie materiału i do następnego.
Do zobaczenia.